Bardzo ważny dla Was czas. Piękny czas, czas wielkiej mocy, czas magii, czas splątania w jedności ciała, duszy i wyższego ja, czyli stanu waszej jedności. To oznacza, że możecie wszystko. Możecie kreować rzeczywistość. Możecie jak programiści programować rzeczywistość wokół was, ponieważ jesteście połączeni z duszą i wyższym ja, który jest nadrzędną istotą, który jest ponad tą rzeczywistością. Dla niego ta rzeczywistość jest jak program komputerowy, w który po prostu może wpisać dowolny kod, więc wy możecie wszystko. Dzięki temu, że jesteście połączeni z waszą duszą, nie zrobicie sobie krzywdy, ponieważ wasze chęci, wasze pragnienia zostaną przefiltrowane przez duszę i te negatywne będą odrzucone. Mistrz artystów. Idealny czas na stworzenie własnego biznesu, własnego dzieła, gdzie wy będziecie coś tworzyć. Będziecie w pracy robić to, co kochacie robić, pod natchnieniem duszy będziecie coś kreować, coś wytwarzać. Będziecie mieć właśnie taką pracownię, taki warsztat. Będziecie twórcami. A za tym pojawi się miłość, umowa miłosna. Korzystając ze stanu splątania, korzystając z tej niesamowitej mocy, z tego, że stabilizujecie się finansowo, stabilizujecie się w pracy, postanawiacie ustabilizować się też, jeśli chodzi o związek, o miłość. I razem w tej miłości z drugą połówką tworzycie cel, ale nie wasz cel, bo ta budowla to jest cel duszy. Jesteście splątani, więc nie mówimy tutaj o waszych materialnych celach, tylko o czymś więcej. Jesteście wszyscy połączeni, więc tworząc swoje cele, tworzycie automatycznie cele duszy. Macie zwoje, macie podpowiedzi, dusza będzie wam pokazywać na wiele różnych sposobów, co i jak macie robić. Jesteście na tak zwanej ścieżce mądrości, drodze duszy. Tylko że na tej ścieżce zrobi się ciasno. Popatrzcie na to piękne rodzinne gniazdko. Ono jest już dla was za ciasne. Tak wiele się wydarzyło w waszym życiu, tak wiele pięknych rzeczy, taki niesamowity rozwój na waszej drodze życia, więc dotychczasowe gniazdko jest za małe, wy potrzebujecie wyfrunąć, uwolnić się, potrzebujecie już wielkiej przestrzeni do działań.
Tutaj panie potrzebują, ponieważ to panie są pokazane jako królowe sił, królowe energii, królowe, które utrzymują rzeczywistość, które kreują rzeczywistość, zarządzają rzeczywistością, nadają jej rytm. I tutaj panie podejmują jakieś działanie, jest jakiś plan, jest jakaś podróż, przemieszczenie się do kogoś w jakimś celu. Celem jest właśnie ta umowa miłosna i tutaj panie nadają rytm temu, co się dzieje. Więc to panie inicjują jakąś podróż w celu podpisania tej umowy miłosnej. A czas jest piękny. Archanioł Gabriel to jest spec od komunikacji, więc wy doskonale się dogadacie, będziecie rozumieć siebie bez słów, a wasze połączenie się, ta umowa miłosna to jest cel waszej duszy. Tu wszystko dziać będzie się samo, bez żadnego wysiłku. Wiele macie planów, wiele macie marzeń, które latami tworzyliście w tych swoich twierdzach, w swoich pokojach, domach, jaskiniach, ale przychodzi właśnie czas uwolnienia się, tak jak na tej karcie z tym gniazdkiem, wy wychodzicie z domu właśnie z tymi marzeniami, realizować je na zewnątrz. Będziecie realizować piękne rzeczy, a one są drogą waszej duszy, waszym wspólnym życiowym celem. A dodatkowo to wszystko dziać będzie się w miłości, nie w samotności.